Chciałbym Wam przedstawić osobę, która w naszym zespole zajmuje się motywacją. Shia nie mówi za dobrze po polsku, także będę starał się tłumaczyć to, co ma Wam do powiedzenia. Moi drodzy, przed Wami Shia LaBeouf.
Do it!
Czas działać!
Just do it! Don't let your dreams be dreams.
Nie pozwól, żeby Twoje marzenia pozostały tylko marzeniami.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true!
Wczoraj mówiłeś, że zrobisz to jutro. Spełniaj swoje marzenia.
Just do it!
Spełniaj swoje marzenia.
Some people dream of success while you're going to wake up and work hard at it. Nothing is impossible!
Wszystko jest możliwe.
You should get to the point where anyone else would quit, and you're not going to stop there.
Wszystko jest możliwe. Nie możesz się poddawać. Nie przestawaj.
No, what are you waiting for? Do it!
Na co czekasz? Na co czekasz?
Just do it!
Czas działać! Czas działać!
Yes, you can!
Czas działać!
Just do it!
Możesz to zrobić. Możesz to zrobić.
If you're tired of starting over, stop.
Nawet jeśli jesteś zmęczony. Jeśli masz dość zaczynania od początku, przestań się poddawać. Przestań się poddawać.